Dzień dobry, Mateusz Cieślak, Katowice Dziś. Witam serdecznie pana profesora. Czy mógłby pan się przedstawić naszym odbiorcom, widzom i czytelnikom?
Dzień dobry Państwu, Wojciech Piątek. Jestem pracownikiem Uniwersytetu Jagiellońskiego.
Panie profesorze, przede wszystkim chcę podziękować, że znalazł pan czas dzisiaj przed zajęciami. Stoimy tutaj w Katowicach przed budynkiem Międzynarodowego Centrum Kongresowego, w którym niedługo odbędzie się kongres gospodarczy. Podobno jedno z najważniejszych wydarzeń tego rodzaju w naszej części Europy. Jak pan je ocenia?
Bardzo ważne wydarzenie. Każde wydarzenie, gdzie spotykają się ministrowie, gdzie spotyka się świat biznesu, świat nauki, jest wydarzeniem ważnym, w szczególności dla Katowic, tak? Dla Katowic, które w tym momencie uzyskują markę miasta, które, w którym definiuje się kierunki rozwoju, naszą przyszłość.
Ale w rozmowie z premierem Jerzym Buzkiem, panem profesorem, byłym przewodniczącym Parlamentu Europejskiego, usłyszałem takie słowa, że to wydarzenie jest ważne również dla Małopolski, dla wszystkich regionów w Polsce właściwie. No, poruszam tę kwestię dlatego, że pan z Małopolską jest związany, Uniwersytet Jagielloński, studenci.
To wydarzenie jest dla całej Europy Środkowej ważne. Proszę zwrócić uwagę, że tu się kształtują przyszłe idee. Przyszłe idee, przyszłe paradygmaty, wokół których będziemy budowali czynniki wzrostu gospodarczego. Takim, takie jak dzisiaj rozmawiamy o Zielonym Ładzie, dzisiaj borykamy się z konsekwencjami wojny na Ukrainie, dzisiaj się borykamy z konsekwencjami jeszcze kowida. No i tutaj na podstawie tych naszych doświadczeń, doświadczeń bardzo ciężkich i doświadczeń traumatycznych, yy, będzie się toczyła dyskusja. Yy, Będziemy odpowiadali na pytanie, yy, dlaczego chcemy podążać takie, taką, a nie inną drogą i będziemy definiować i będziemy sobie odpowiadali na pytanie, jakie negatywne konsekwencje mogą wystąpić.
Poruszył pan kwestię zielonej transformacji. Tak, to będzie jeden z tematów, które będą omawiane podczas tego kongresu. Jak dla pana, jako dla naukowca, którego światopogląd jest, no, można by powiedzieć politycznie mocno na prawo, jak dla pana te kwestie wyglądają?
Ja Zielony Ład postrzegam jako Koncepcja rozwoju gospodarczego. Proszę zwrócić uwagę na to, że Unia Europejska przez ostatnie trzydzieści lat rozwijała się na gruncie polityki spójności. Kształtowaliśmy politykę spójności w wymiarze ekonomicznym, w wymiarze społecznym, w wymiarze przestrzennym, natomiast no, możliwości dalszego wykorzystywania polityki właśnie spójności jako narzędzia pobudzania wzrostu gospodarczego się wyczerpały. No tutaj nie za bardzo jest, mamy ograniczone możliwości przyjmowania kolejnych państw do Unii. Wybudowaliśmy już co, to, co wybudowaliśmy. No i powstało pytanie, powstało elity europejskie, świat gospodarczy musiał zadać sobie pytanie, co dalej. No i właśnie powstała koncepcja Zielonego Ładu, Zielonego Ładu jako czynnika generującego popyt, bo to jest przede wszystkim idea, koncepcja bazująca na generowaniu gigantycznego popytu. Popytu na technologie, na innowacje zeroemisyjne, a zatem, wy, a zatem wymieńmy wszystko na zeroemisyjne. I właśnie dla mnie tym jest Zielony Ład. No tutaj musimy pamiętać jednocześnie o tym, że w, kształtując tę, tą nową wizję wzrostu gospodarczego, jesteśmy bardzo dogmatyczni. To znaczy przyjmujemy, że tak musi być i odrzucamy wszystkie ale. Tak? Tych ale jest, jak w przypadku każdej takiej koncepcji, bardzo dużo. Nie chcemy przyjmo- przyjąć do wiadomości, że coś może pójść nie tak. I tu to są chyba te główne zarzuty, które dzisiaj są formułowane przeciwko Zielonemu Ładowi.
To od razu pytanie. Czy gdyby dziś podczas zajęć ze studentami padło do Pana takie pytanie, no dobrze, czy to znaczy, że źle, że zmieniamy autobusy miejskie z tych spalinowych na wodorowe bądź elektryczne? Co by Pan studentom powiedział?
Powiedziałbym, że jak najbardziej tak. Tylko czy na pewno elektryczne, tak jak my je dzisiaj rozumiemy, czy elektryczne w rozumieniu na przykład trolejbusów, które jeżdżą w Tychach, które, które eksploatujemy już dziesiątki lat. Technologia jest efektywna, technologia jest tania, technologia nie wymaga dużych nakładów finansowych. Natomiast doświadczenia, na przykład norweskie z, z ostatniej zimy, wskazują na to, że autobusy elektryczne z bateriami nie do końca się, nie do końca się sprawdzają w, w ekstremalnych warunkach pogodowych typu mrozy. A zatem tutaj jest um, duży znak zapytania i
No to postęp, nawet jeśli dzisiaj nie, to za dziesięć lat, za pięć, prawda?
to może za dziesięć lat, za pięć, za, za dziesięć lat, tylko po prostu w tych podejmowanych decyzjach musimy uwzględniać to, co będzie, jeżeli coś będzie nie tak, prawda? Słynne prawo Murphy'ego, jak coś ma pójść nie tak, to na pewno pójdzie. Musimy uwzględniać w tych naszych decyzjach. Autobusy wodorowe, wydaje mi się, że to jest właśnie ten, ten kierunek przyszłości. Nie elektryczne, a właśnie autobusy wodorowe, które pod względem użyteczności są porównywalne z autobusami o, o tradycyjnym napędzie, a jednocześnie są zeroemisyjne.
Panie profesorze, za kilkadziesiąt dni tutaj się spotkają przedstawiciele gospodarki, nauki, ale i polityki, przedstawiciele najważniejszych urzędów państwowych polskich, nie tylko polskich, będą przedstawiciele innych państw, przedstawiciele Komisji Europejskiej. W jednym miejscu będziemy mieli reprezentantów gospodarki, polityki i urzędników, no i nauki. Czy to ogromny potencjał na pewno. Teraz jest pytanie, czy ten kongres ma szansę być przełomowy, tak jak wszyscy, tak jak wszyscy moi rozmówcy podkreślali?
Jestem pod tym względem pesymistą. Patrząc na tego typu kongresy, on...
Ukraina, wojna, mówimy o tym, że trzeba się zbroić, Bumar Łabędy może otrzymać kontrakty, Rosomak w Siemianowicach ciągle jest produkowany.
Mhm.
Szanse są, konieczności są, prawda?
Szanse, szanse są, tylko kluczowym jest, abyśmy chcieli się nawzajem słuchać, ażeby być elastycznym i żeby słuchać, co inni mają do powiedzenia, żeby nie było tak, jak na, na ogół na tego typu, tego typu spotkaniach jest, iż strony przyjeżdżają z ugruntowanymi pozycjami i potem już konsekwentnie starają się przekonać rozmówcę do swoich racji, nie analizując tego, czy ja mogę coś, mogę dostosować się, mogę uwzględnić rację rozmówcy, partnera w tym, w moim sposobie myślenia.
Jako wykładowcę akademickiego, i to już ostatnie pytanie, chciałbym pana zapytać, czy to, o czym my rozmawiamy, to w ogóle jest interesujące dla młodych ludzi? Czy to są rzeczy, które ich fascynują? Czy dzisiaj na przykład, gdyby pan zaczął o Europejskim Kongresie Gospodarczym, to oni by powiedzieli, no nie.
Właśnie te rzeczy bardzo interesują studentów. Studentów, dzisiejszego studenta mniej interesuje taka zimna wiedza książkowa, na zasadzie tu schemat, tu tabelka, tu jakieś liczby, a właśnie interesuje to aktywne życie gospodarcze. I patrząc na moich studentów, w większości, w dominującej większości, gdyby dostali zaproszenia, gdyby mogli tu uczestniczyć, z przyjemnością by tutaj przyjechali.
Dziękuję ba- bardzo panu za rozmowę, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.